Mały chłopak na tym świecie główną rolę gra, bo ma kosmiczną bransoletę.
Jednak ja nie tracę nadziei. Wciąż wierzę, że pewnego dnia Awatar powróci, by uratować świat.
Test, test, test. Raz, dwa, uuu. Świetny ciuch, super sprzęt, pora go grzać. Chłopak z kolorową grzywą lubi gazu dać.
To tam, gdzie będzie bezpieczny, gdzie nauczy się, jak być prawdziwym chłopcem. Ale... To twój Robot Boy.
Jak blask z otchłani, co płoszy mrok, to on, wybraniec, ognisty smok. Trzymaj się na smoku.
Good morning, U S A. I got a feeling that it's gonna be a wonderful day.
O tak, by już na zawsze bezpieczny był.
Witch. Czarodziejki.
Chodziłem do zwyczajnej szkoły, tam każdy człowiekiem jest. W szkole zwierząt jestem, bo nazywam się
Hej, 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 nie dorównasz jej. Hej, hej.